No witajcie. Co prawda miałam przestać już Was zanudzać kolejnymi okruszkami, zasypywać nimi, bo pewnie ich macie po kokardę, ale być może nie wszyscy, a poza tym spodobało mi się to nagrywanie. Więc dzisiaj przeczytam Wam kolejny odcinek, tym razem o mamie Julki. Matka Julki pracowała jako woźna w szkole. Była wzorową woźną, sumiennym pracownikiem, lubianym przez dzieci i cenionym przez zwierzchników. Ale umówmy się, nie był to zawód najwyższego zaufania społecznego, a tym bardziej nie należał do elitarnych. Czy będąc tak pracowitym człowiekiem nie mogła zawalczyć o lepsze miejsce w społeczeństwie? Czy nie stać jej było na większy wysiłek, aby zapewnić lżejsze życie sobie i rodzinie? Przecież w czasie, gdy zaczynała samodzielne życie, były już możliwości zdobycia wykształcenia, podjęcia ciekawej pracy i osiągnięcia satysfakcjonujących zarobków. Były, ale nie dla Marii. Matka Julii, chociaż obiecywała sobie, że wyfrunie z małego miasteczka i wzbije się ponad poziom swojego środowiska, jakim były czworaki lokalnego browaru, szybko musiała zweryfikować marzenia. Najlepsza uczennica w klasie, a może nawet w szkole, marzyła o studiach medycznych. Pragnęła po nich wrócić do rodzinnego miasta, by leczyć ludzi, propagować wśród nich zdrowy styl życia i realizować projekty prozdrowotne. Całkiem możliwe, że tak by się stało, gdyby nie uległość wobec apodyktycznej i bardzo przekonującej matki. Córuś, mówiła, pojedziesz do wielkiego miasta, a tam na ciebie będą czekały co krok pokusy. Zmarnujesz się tam. Skromna jesteś, spokojna, zaraz trafisz na jakiegoś bawidamka, który cię wykorzysta i zbałamuci, a potem będziesz musiała go utrzymywać razem z dzieckiem, którego ci zmajstruje. Najpierw dziecko dorośnij, okrzepnij, ustatkuj się, spoważniej, a później szukaj wrażeń w świecie, kiedy już będziesz stateczna i zamężna. Kobieta, która ma męża, inaczej jest w świecie szanowana. Zobacz, tłumaczyła, taki Sławek, syn majstra w sznurkowni, galanty młodzieniec, a i samochód ma, i zawód przyzwoity. Jaki przyzwoity zawód? Przecież tym swoim gratem na taksówce jeździ. Próbowała się buntować Maria. No właśnie.
Taksówką tylko bogaci ludzie jeżdżą, inteligentni, wykształceni. Z takimi to i porozmawiać można, i dowiedzieć się czegoś o świecie, i własne horyzonty poszerzyć. Ty jesteś ładna panna, to szybko Sławka do siebie przekonasz, a jego rodziców to już nie musisz, bo rozmawiałam z Gabryśką, to już ona swojego męża przekabaci, żeby cię na synową zechciał. Sławek za tobą tak oczami wodził na rynku, że na burmistrzównę nawet nie spojrzał. Widziałam. Mówię ci, to kawaler dla ciebie. I tak Marią zakręciła, tak jej dziurę w brzuchu oto za mąż pójście za Sławka wierciła, aż dziewczynie odechciało się wysłuchiwania codziennego dziamgania, namawiania i stręczenia. Bardziej dla świętego spokoju i z chęci wyrwania się spod matczynych skrzydeł, niż z miłości do Sławka, zgodziła się za niego wyjść. Co było dalej? Może w następnym odcinku.